10 boleści, przez które każdy prawdziwy chrześcijanin przejdzie w życiu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twoje życie duchowe wydaje się nieustanną walką, jakby coś niewidzialnego ciągle próbowało cię sparaliżować? Modlisz się, pościsz, wołasz, ale ból nie ustępuje. Ucisk w piersi, samotność w sercu, walka z pokusami, których nienawidzisz, ale które wciąż cię prześladują. Wiesz dlaczego? Bo jesteś wybranym Boga, a każdy wybrany prędzej czy później przejdzie przez bóle, których świat nie rozumie. Bóle poprzedzające wieczny cel. To nie szaleństwo, to wojna, to nie słabość, to dowód, że nosisz w sobie powołanie. Jeśli odczuwasz głęboki ból w duszy, wiedz, to nie odrzucenie przez Boga, to przygotowanie. Prawdziwi chrześcijanie, ci, którzy nie żyją pozorami, lecz pokutą, stają w obliczu walk, które bolą w duchu. Ale to właśnie w tej niewidzialnej wojnie Bóg kształtuje prawdziwych wojowników. Dziś pokażę Ci 10 boleści, przez które każdy prawdziwy chrześcijanin przejdzie i jak są one związane z Twoim Bożym powołaniem. Zanim przejdziesz dalej, upewnij się, że kliknąłeś przycisk polubienia, ale zrób to tylko, jeśli kochasz Boga z całego serca. Jeśli możesz, skomentuj tak: Panie, pomóż mi wytrwać. Numer 1. Ból walki z czymś, co sam pozwoliłeś wejść. To jeden z najtrudniejszych bóli, jakie przeżywa prawdziwy chrześcijanin. Modlisz się, pościsz, prosisz o uwolnienie, ale w głębi serca wiesz, że to ty otworzyłeś drzwi. Może zaczęło się od niewinnego kliknięcia, rozmowy, która wydawała się nieszkodliwa, nieopanowanego pragnienia. A kiedy się zorientowałeś, byłeś już uwięziony w czymś, co teraz sprawia, że płaczesz w ukryciu. Apostoł Paweł opisał to w swoim ciele. W liście do Rzymian, rozdział 7 powiedział: czego nienawidzę, to czynię. Rozpoznawał wewnętrzną walkę między ciałem a duchem. A ten ból, świadomość, że upadek zaczął się od złej decyzji, jest głęboki. Ale oto prawda. Bóg nie odrzuca tego, kto naprawdę się nawraca. Ból walki oznacza, że Duch Święty wciąż tam jest. Gdyby to był tylko żal, byłby to tylko smutek. Ale tam, gdzie jest pokuta, jest nadzieja. Diabeł chce, żebyś utonął w poczuciu winy, ale Bóg chce, żebyś powstał z pokorą. Wybrany Boga nie żyje przeszłością. Uczy się z niej i dąży do odnowy. Numer 2. Ból bycia niezrozumianym nawet przez najbliższych. Bycie wybranym przez Boga to niesienie ciężaru, którego inni często nie dostrzegają. Próbujesz wytłumaczyć walkę, powołanie, gorliwość, ale wielu tego nie rozumie. Czasami nawet twoja rodzina nazywa cię przesadnym, Przyjaciele się oddalają, a nawet w kościele czujesz się obcy. Ale nie dziw się, Jezus też tego doświadczył. W Ewangelii Jana, rozdział 7, jest napisane, że nawet jego bracia w niego nie wierzyli. Wyobraź sobie ból bycia niewierzącym przez tych, którzy dorastali u twojego boku. To pokazuje, że nie zawsze ci, którzy są blisko, zrozumieją to, co Bóg robi w tobie. Oddzielenie boli, cisza przytłacza, odrzucenie rani, ale to właśnie na tej pustyni niezrozumienia Bóg mówi najgłośniej. Ukrywa cię, by cię przygotować. Pozwala, by niektórzy się od ciebie odwrócili, byś nauczył się polegać tylko na Nim. Pamiętaj, to, co Bóg objawił twojemu duchowi, nie każdy pojmie. I to jest w porządku, bo to On cię wybrał, nie ludzie, a to nie opinie, lecz niebo cię zatwierdza. Numer 3. Ból niemożności wyjaśnienia wojny, która toczy się w tobie. Trudno ubrać w słowa to, co dzieje się w sercu, które kocha Boga, ale wciąż odczuwa pragnienia, które go zasmucają. Czujesz się rozdarty, modlisz się ze łzami, a potem wpadasz w myśli lub pragnienia, które cię zawstydzają. A kiedy próbujesz to wyjaśnić, wydaje się, że nikt tego nie rozumie, ale Bóg rozumie. W liście do Galatów, rozdział 5, jest napisane: ciało pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału, one sobie nawzajem przeszkadzają. Ta wojna nie jest oznaką duchowej porażki. To dowód, że Duch Święty w tobie walczy. Ten, kto jest oddany grzechowi, nie czuje tego bólu, ale wybrani czują. Płaczą wewnętrznie, nawet jeśli na zewnątrz się uśmiechają. Niewidzialna wojna, która toczy się w tobie, jest potwierdzeniem, że na twoim życiu spoczywa wieczne powołanie. A jeśli nie potrafisz tego wyjaśnić innym, wylej wszystko u stóp Jezusa. On nie oczekuje, że będziesz miał wszystkie odpowiedzi. On chce tylko, byś ufał i trwał w Jego obecności, nawet jeśli sam siebie nie rozumiesz. Numer 4. Ból upadku i poczucia, że zawiodłeś Boga. To jedna z najgłębszych ran w duszy prawdziwego chrześcijanina. Obiecałeś, że już nie zgrzeszysz. Płakałeś, prosiłeś o przebaczenie, przysięgałeś, że będzie inaczej, ale upadłeś znowu. I teraz wstyd krzyczy, poczucie winy ściska serce, a myśli mówią: Bóg już mnie porzucił. Ale słuchaj uważnie, to kłamstwo wroga. W Księdze Przysłów, rozdział 24, Jest napisane: sprawiedliwy upada 7 razy, lecz wstaje. Upadek nie odbiera ci wybrania. Rezygnacja tak. Bóg nie powołał cię, bo byłeś doskonały. Wybrał cię, bo wiedział, że nawet jeśli upadniesz, powstaniesz ze skruszonym sercem. Dawid upadł, Piotr się zaparł, ale obaj zostali odnowieni, bo naprawdę się nawrócili. Diabeł chce, żebyś wierzył, że nie masz już szans, ale krzyż wciąż stoi, a krew Jezusa wciąż wystarcza. Powstań, wybrany Boga. Twój ból to nie koniec, to gleba, na której Bóg zasadzi nową historię. Gdzie obfitował grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. Numer 5. Ból służenia Bogu, a mimo to odczuwania pustki w duszy. Niewielu ma odwagę to przyznać, ale to prawda. Jesteś w kościele, uczestniczysz w nabożeństwach, czytasz słowo, śpiewasz, modlisz się, ale wewnątrz czujesz, że czegoś brakuje. Milczenie Boga, brak odpowiedzi, pustka, której nie potrafisz wyjaśnić. I to właśnie w tym miejscu wielu zaczyna myśleć, że coś robi źle, ale nie zawsze tak jest. Często ta pustka jest Bożym wezwaniem do głębszej intymności. W Psalmie 42 Dawid mówi: jak jeleń pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Pustka w duszy wybranego to nie wada, to pragnienie. Głód, którego świat nie potrafi zaspokoić. I to właśnie wtedy Pan zaprasza cię do zanurzenia się w Jego obecności. Do tego, byś przestał szukać tylko doświadczeń, a zaczął szukać Jego istoty. Pustka, którą czujesz, może być Bożym wezwaniem do miejsca ukrytego, do ołtarza, do spotkania, gdzie nie ma publiczności, tylko ty i On. Nie uciekaj od tej pustki. Może ona być początkiem wielkiego nawiedzenia Ducha Świętego w twoim życiu. Numer 6. Ból patrzenia, jak ludzie nie bojący się Boga prosperują, podczas gdy ty walczysz o przetrwanie. To rani serce tego, kto kocha sprawiedliwość. Poświęcasz się, mówisz nie grzechowi, zamykasz drzwi, odrzucasz skróty, a ci, którzy żyją w błędzie, wydają się zwyciężać. Ludzie, którzy nie boją się Boga, wspinają się, zdobywają, pokazują bogactwa, a ty jesteś tam, wierny, ale zmęczony. I w głębi duszy zadajesz sobie pytanie, czy to wszystko naprawdę ma sens? Ten ból jest stary. W Psalmie 73 Asaf przyznał, że prawie stracił wiarę, widząc, jak bezbożni prosperują. Mówił: na próżno utrzymywałem serce w czystości. Ale potem otrzymał objawienie. Wszedł do świątyni i zrozumiał ich koniec. Wybrany Boga, słuchaj, to, co budujesz, jest wieczne. Twoja wierność nie jest daremna. To, co świat nazywa sukcesem, Bóg może nazwać potępieniem. A to, co wygląda na niedostatek w twoim życiu, może być ochroną z nieba. Bóg chroni cię przed rzeczami, które mogłyby cię zepsuć. Nie zazdrość blasku bezbożnych. On jest chwilowy. Twoje dziedzictwo jest w niebie i nikt nie może odebrać tego, co Bóg zarezerwował dla tych, którzy Go naprawdę kochają. Numer 7. Ból nieczucia się godnym powołania, które Bóg ci dał. Ten ból pali w milczeniu wielu wybranych. Patrzysz na siebie i widzisz słabości, upadki, niedoskonałości i zaczynasz myśleć, jak Bóg może mnie używać w takim stanie. To tak, jakby wstyd cię paraliżował. Ale to właśnie strategia wroga. Przekonać cię, że twoja słabość unieważnia twoje powołanie. Ale Bóg nigdy nie powołuje przygotowanych. On przygotowuje tych, których powołuje. W drugim liście do Koryntian, rozdział 12, werset 9, Pan powiedział do Pawła: wystarczy ci moja łaska, bo moc moja doskonali się w słabości. Twoja walka, twoja przeszłość, twoje ograniczenia, nic z tego nie powstrzymało Bożego wyboru. Przeciwnie, to wszystko ukształtowało twoje serce na to, co nadchodzi. To, co świat widzi jako wadę, Bóg widzi jako znak zależności. Nie jesteś doskonały i właśnie dlatego chwała będzie należeć do Niego. Wybrany Boga, przestań patrzeć na siebie oczami potępienia. Jesteś naczyniem w budowie, a dopóki jest w tobie skrucha, jest cel. Nie oddalaj się od ołtarza tylko dlatego, że czujesz się niegodny. To właśnie tam Bóg cię przemienia. Numer 8. Ból patrzenia, jak inni są wywyższani, podczas gdy ty pozostajesz w milczeniu i zapomnieniu. Czy kiedykolwiek czułeś się niewidzialny? Jakby wszyscy szli do przodu, byli używani, otrzymywali obietnice, a ty, mimo wierności, pozostajesz w ukryciu. Czekasz, modlisz się, pościsz bez widocznych odpowiedzi. Ten cichy ból sprawił, że wielu chciało się poddać. Ale słuchaj, czas anonimowości to szkoła dla wybranych Boga. Zanim Dawid został królem, był zostawiony na polu, pilnując owiec, zapomniany nawet przez własnego ojca. Ale to tam, w miejscu ukrytym, Bóg go przygotował do walki z gigantami.
Milczenie Boga to nie odrzucenie, to trening. Opóźnienie, które odczuwasz, to nie porzucenie, to Boża strategia. Bo ten, kto zostaje wywyższony bez przygotowania, upada pod ciężarem własnej chwały. Ale ten, kto został ukształtowany w ukryciu, pozostaje silny, gdy inni się załamują. Twój czas się nie spóźnia. Jest dostosowywany do nieba. Kiedy Bóg cię wywyższy, nikt nie będzie w stanie cię powalić, bo nikt nie widział twojego procesu, ale wszyscy zobaczą, jak spełnia się twoje powołanie. Wytrzymaj, wybrany Boga. Ten sam Bóg, który cię ukrył, będzie tym, który cię wywyższy we właściwym czasie. Numer 9. Ból walki z myślami, których nikt nie widzi. Z zewnątrz wyglądasz dobrze, ale wewnątrz toczysz bitwy, których nikt sobie nie wyobraża. Strzały w umyśle, myśli o rezygnacji, nieczystości, wątpliwości, strachu. I mimo modlitwy czasami wydaje się, że te ataki się nasilają. I wtedy wróg próbuje zaszczepić kłamstwo. Gdybyś tak myślał, nie byłbyś prawdziwym chrześcijaninem. Ale posłuchaj, Jezus był kuszony we wszystkim, a nigdy nie zgrzeszył. Kuszenie w umyśle nie czyni cię nieczystym. Uleganie tak. Walka w umyśle to jeden z największych dowodów na to, że jesteś wybrany. Bo diabeł nie marnuje strzał na tych, którzy nie są zagrożeniem. W drugim liście do Koryntian, rozdział 10, werset 5, Paweł uczy nas, byśmy każdą myśl poddawali w posłuszeństwo Chrystusowi. To znaczy, że nie każda myśl, która przychodzi do twojej głowy, pochodzi od ciebie. Wiele z nich to broń wroga, ale gdy je odrzucasz, opierasz się i trwasz, zwyciężasz. Największe zwycięstwo wybranego nie polega na tym, co widzą inni, ale na tym, co zdobywa on w ukrytej walce umysłu. Trwaj, módl się dalej. Twój umysł stanie się świętą ziemią w rękach Boga. Numer 10. Ból poczucia, że nikt nie rozumie duchowego ciężaru, który nosisz. To samotny i głęboki ból. Idziesz z Bogiem, masz doświadczenia z Duchem Świętym, dostrzegasz rzeczy duchowe wokół siebie, ale kiedy próbujesz to komuś przekazać, wydaje się, że nikt tego nie rozumie. Patrzą na ciebie obojętnie, mówią, że przesadzasz, że za dużo czujesz. I wtedy zaczynasz milczeć. Wszystko chowasz w sobie, ale w ukryciu płaczesz. Płaczesz, bo czujesz, że nosisz coś zbyt wielkiego na swoje kruche serce. I pytanie powraca. Dlaczego ja to czuję, skoro inni nie? Odpowiedź jest prosta, ale potężna. Bo jesteś wybrany Boga. Jeremiasz też to czuł. W rozdziale 20 mówił, że nie chce już prorokować, bo ciężar odrzucenia był zbyt wielki. Ale słowo paliło się w jego sercu jak ogień. Tak właśnie jest z wybranymi. Nawet gdy chcą przestać, coś w nich krzyczy.
Bożego powołania nie gasi niezrozumienie ludzi. Czujesz ciężar, bo nosisz cel. Czujesz inaczej, bo jesteś oddzielony. A ta duchowa samotność to nie kara, to znak bliskości z Bogiem. On powierzył ci duchową wrażliwość, bo chce używać cię jako proroczego głosu dla tego pokolenia. Dlatego nie milcz, nie pozwól, by oziębłość innych zgasiła ogień, który Bóg w tobie zapalił. Nie wszyscy zrozumieją, ale niebo cię rozumie. Duch Święty wstawia się za tobą niewysłowionymi westchnieniami, a gdy nikt nie dostrzega tego, co czujesz, On tam będzie, umacniając cię w ciszy. Pamiętaj, krzyż Chrystusa też był niezrozumiały, ale to na nim została objawiona największa chwała. Trwaj, wybrany Boga. To, co dziś jest ciężarem, jutro będzie świadectwem. Jeśli dotarłeś do końca, napisz: wystarczy mi łaska Boża. Ma nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanał. Zostawię tutaj na ekranie kolejny film, który prawdopodobnie również zechcesz obejrzeć. Kliknij tam i do zobaczenia. Niech Bóg cię błogosławi.